pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy dokonali zbrojnej agresji na Polskę, rozpoczynając tym samym drugą wojnę światową. Trzecia Rzesza rozpoczęła przygotowania do uderzenia na Rzeczpospolitą po odrzuceniu przez nią niemieckich żądań terytorialnych, aneksja Wolnego Miasta Gdańska i zapewnienia korytarza eksterytorialnego przez Pomorze. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ruszyły prace nad planem inwazji na Polskę. Nadano mu kryptonim Fall Weiss. Z końcem sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy były gotowe do wojny. Atak nastąpił pierwszego września w godzinach porannych. O czwartej czterdzieści pięć Niemcy rozpoczęli ostrzał polskiej wojskowej składnicy na Westerplatte. Pomimo wyraźnej przewagi liczebnej oddziałów niemieckich, polskim żołnierzom udało się bronić przez siedem dni. Walki trwały na całej szerokości granicy, na lądzie, wodzie i w powietrzu. Niemcy skoncentrowali przeciwko Polsce około dwa miliony żołnierzy oraz tysiące czołgów i samolotów. Polacy dysponowali wyraźnie mniejszymi siłami około miliona żołnierzy i zaledwie setki samolotów i czołgów. Przewaga ta pozwoliła żołnierzom niemieckim na szybkie przełamanie głównej linii polskiego oporu. Poza prowadzeniem działań wojennych Niemcy od samego początku agresji na Polskę dokonywali masowych zbrodni na ludności cywilnej i jeńcach. Tysiące ofiar pochłonęły również naloty na miasta, kolumny uciekinierów, jak również pacyfikację wsi. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczęła się wojna, która ogarnęła cały świat.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.